Oglądając powtórki policjantek, gdy Witacki został powołany na komendanta i to jaki wtedy był versus 20 sezon, to istna przepaść. Kiedyś Witacki trzymał ich wszystkich za przysłowiowe gęby, wymagał od nich. Zresztą co ja będę opowiadać, jak to każdy wie, jak to było, gdy przybył. Myślałem, że ja się doszukuję, ale po odcinku o przegrywach minionego sezonu zauważyłem, że nie tylko ja tak uważam, bo choćby jestem łoś tak samo ma. Moim zdaniem mentalnie on zrezygnował z tej funkcji dawno temu, dlatego dałem taki tytuł. Jest taki uległy dla wszystkich, a szczególnie dla Natalii i Marka. I nie to, że ja się na nich uwziąłem czy coś, ale taka jest prawda. Na wszystko się zgadza, na wszystko pozwala, nie ma za grosz już tej charyzmy, którą emanował na początku. Przykład Marka, który ryczy przez megafon, że kocha swoją służbową partnerkę, a Witacki? No tak musi być, przecież Marek i Natalia teraz tu rządzą. Już na głowę weszli wszyscy, a za niedługo, jak zaczną pluć, to on będzie udawać, że deszcz pada. Produkcja strasznie zepsuła jego postać, że aż żal patrzeć, on teraz bardziej mi przypomina śmiałka z pierwszej miłości niż Witackiego. Jestem aż ciekawy, czy produkcja czasami nie chce się go pozbyć, gdyż bez powodu to się nie dzieje. Kiedy superglina, a teraz rób ta co chce, tam mnie nie ma. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy twoim zdaniem Witacki się zmienił?